Znamy dobrze ten fragment Ewangelii, w którym Jezus mówi o tym, żeby najpierw usuwać belkę ze swojego oka, a potem dopiero mieć możliwość usunięcia drzazgi z oka swego brata. Bywa nieraz jednak tak, że specjalnie ludzie doszukują się drzazgi w oku brata, żeby nie widzieć własnej belki. Dostrzeżenie czyichś niedoskonałości. Jest świetnym zamaskowaniem swoich słabości, ale jednocześnie jest dowodem na ogromną nieakceptację siebie. Spróbujmy jednak spojrzeć jeszcze pozytywnie na ten fragment Ewangelii. Jezus nie rozdziela ze sobą tych osób, które mają drzazgę czy belkę w swoim oku. Usuwamy belkę czy drzazgę ze swojego oka także po to, aby móc potem skutecznie pomóc tym, którzy jeszcze nie widzą siebie w całej prawdzie.